Udrażnianie głowicy, drukarka Brother D C P J sto. Do udrażniania potrzebujemy zestaw do udrażniania, link do zakupu zestawu pod filmem, kawałek ręcznika. Włączamy drukarkę, przykładowo dajemy kopiuj. Drukarka ruszyła, głowica wyjechała. Wyłączamy zasilanie, składamy ręcznik, najeżdżamy głowicą na ręcznik. Otwieramy, wyjmujemy, wyjmujemy tuszę. Z zestawu bierzemy końcóweczkę żółtą, tylko ta będzie nam potrzebna do udrażniania w tej drukarce. I zakładamy na poszczególny kanał końcóweczkę na każdy kolor osobno. W tym wypadku mamy wszystkie cztery do przepchania, więc tutaj zakładam na każdy z osobna. A jeżeli mamy mniej, na przykład tylko czarny, to sobie czyścimy tylko czarny. Pokażę, jak wygląda założona końcówka w głowicy. I następnie przepychamy sobie każdy kanał po kolei. Przytrzymujemy, w tym wypadku mamy mocno zapchane, ciśnienie jest dość duże, przytrzymujemy. O, teraz. I ostatnia czarna. Zdejmujemy, zakładamy tuszę, wyjeżdżamy. Widzimy, atrament przepchnął nam się przez głowicę do na ręcznik. Zakładamy tuszę, włączamy drukarkę, wykonujemy procedurę czyszczenia z opcji drukarki wyczyść głowicę i powinno być wszystko ok. Dziękuję, zapraszam do zakupu zestawów. Jak mówiłem, link pod filmem. Dziękuję.